Moja kolekcja koni Schleich. Każdy z nich ma imię. I będę przedstawiać wszystkie konie po imieniu. To jest Pinto. Taki koń. To jest Nutnefer. To jest Izrael. To jest Wałach w ogóle. To jest Nike. Ja nie wymyślam tych imion teraz, tylko już dawno temu je nadałam wszystkim koniom. To jest Irys. Jeden z moich ulubionych koni. To jest Anubis. To jest Rosa. To jest Hestia. To jest Szafir. To jest Zafir. Znaczy Zefir. To jest Zafir. To jest Ramzes. A to jest Teksas. To jest Nefera. No i teraz zostały same kucyki i źrebaki. No i kucyki i źrebaki nie wszystkie mają imię. To jest książę. To jest Nugat. To jest Elanus. To jest... No też jest... To też jest Rosa. I to też jest Rosa. Mam trzy Rosy. Ale no... One i te dwie nie mają stałych imion. To też jest Irys. Ten konik w sumie nie ma imienia. No, ale też lubię tego konika. Ten konik też nie ma imienia. Ten konik też nie ma imienia, chociaż to jest jeden z moich ulubionych koni. A ten konik to jest w ogóle miniaturka taka <laughs> maleńka i ma na imię Minka. A mój ulubiony koń, który mam, to nie jest Schleich. Ma na imię Rafian. Jest rasy Haflinger. I zaraz ją pokażę. Gdzie jest Rafian?
A poza tym, jak podoba się Wam kolekcja moich koni, to zostawcie łapkę w górę. I napiszcie, czy Wy też macie taką dużą kolekcję i czy zbieracie szlejsze. I subskrybujcie mój kanał. A to jest Rafia. No ona nie jest szlejszem, ale to jest mój ulubiony koń. I chyba pierwszy nawet. Nie, pierwszym jest Bella. A Belli też nie pokazałam. Ale Bella to jest taki maleńki też konik, kucyk. Już mogę pokazać. No i napiszcie, kto ma taką też dużą kolekcję szlejszy. I zostawcie łapkę i subskrypcję. Nie wiem, gdzie jest Bella. Bellę pokażę w następnym odcinku, bo teraz nie mogę jeść.